Podobne ćwiczenie do tego P, T, K to ćwiczenie z spółgłoską S. Można robić dokładnie tak samo. S, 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 S. Można robić S, wdech, S, na przykład S, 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 S. Cały czas pamiętamy o tym, żeby pracowała nam przepona, żeby ten balon się tu pompował. Można robić po kilka s i później wdech, tak? Na przykład s, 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 s. Takie tego typu ćwiczenia. Następne ćwiczenie to będzie, spróbujemy poczuć, jak to ma właśnie wyglądać, jak ma wyglądać ten nasz wdech do brzucha. Macie tutaj żebra, prawda? Poczujcie te żebra, mamy je, świetnie. Spróbujcie wziąć w ten sposób oddech, że te żebra nam się podciągają, rozchylają, a tu pompuje się balon. Spróbujcie to po prostu zrobić bardzo świadomie, tak jakbyście obserwowali, że wasze ciało właśnie tak się zachowuje. Spróbujcie. Poćwiczcie tak kilka razy, może za którymś razem Wam wyjdzie, bo to właśnie o ten typ wdechu chodzi, żeby tu żebra się rozchyliły, a brzuch napompował powietrzem. Następne ćwiczenie. Będziemy robić wdech głęboki, po czym spróbujemy zatrzymać to powietrze w brzuchu i bardzo powoli, bardzo długim wydechem wydychać. Dobrze? Spróbujmy. Jeszcze raz, tylko spróbujmy jeszcze dłużej wydychać to powietrze. Wdech, zatrzymanie i bardzo długi wydech. I jeszcze raz.
To się tak profesjonalnie nazywa ćwiczenie fazy wydechowej, długości tej fazy wydechowej. Ona powinna być jak najdłuższa, jak najspokojniejsza, bez takiego czegoś, że wdychamy i nagle musimy wszystko z siebie wydechnąć. <laughs> To nie o taki wydech chodzi. Chodzi o to, żeby on był długi i spokojny. Co dalej? Robimy to samo, ale w środku tego długiego, spokojnego wydechu będziemy próbować robić co jakiś czas pauzę. Każdy może to robić w swoim tempie, a możecie spróbować robić w moim. Uwaga. Widzicie? Chodzi o to, żeby panować w pełni nad tym oddechem, głównie nad tym wydechem, tak? Wdech tutaj do brzucha jak najgłębszy, jak największy, a później wstrzymanie, wydech, wstrzymanie, wydech, wstrzymanie, wydech, wstrzymanie, wydech i tak kilka razy. Próbujemy jeszcze. Dobrze by było, żebyście też wiedzieli i widzieli, co się dzieje z moim brzuchem. Nie wiem, czy to będzie widać. W każdym razie robimy wdech do brzucha i później powoli, powoli, powoli spuszczamy z niego powietrze. Z pauzami, tak? Jeszcze raz. Dokładnie. Ono ma być do końca spuszczone. Następne ćwiczenie to kartka. O, to jest śmieszne ćwiczenie. <clears throat> Bierzemy sobie kartkę. Wyciągamy rękę na długość ramienia. Wyciągamy i próbujemy naszym wydechem, oczywiście najpierw bierzemy prawidłowy wdech tutaj, przeponowy, tak, do brzucha, rozchylamy żebra, pompuje nam się brzuch jak balonik. I później takim prawidłowym wydechem, bardzo długim i takim mocnym, opartym tutaj na tym brzuchu, próbujemy odchylić tą kartkę daleko, daleko i żeby odchylała nam się jak najdłużej. Uwaga, próbujemy wdech. Jeszcze raz wdech. I jeszcze raz wdech.
Dokładnie. Im dłużej nam się ta kartka odchyla, tym lepiej. Słuchajcie, teraz będzie jeszcze jedno ćwiczenie, też z kartką. Tak patrzę na ścianę, chyba muszę troszkę podnieść kamerkę. O, może teraz będzie lepiej widoczne. Co trzeba zrobić? Trzeba wziąć kartkę, podejść do gładkiej ściany, przyłożyć tą kartkę i wziąć ten wdech, prawidłowy wdech, a później prawidłowy wydech długi, oparty na tym brzuchu. I tym wydechem próbujemy tą kartkę przytrzymać przy ścianie jak najdłużej, tak żeby nam nie spadała. Najlepiej by było też na długość naszego ramienia, natomiast możemy zacząć od krótszej tej odległości. Możemy na długość łokcia, możemy najpierw spróbować na długość dłoni, tak? Zobaczcie, najpierw przykładamy na długość dłoni i dmuchamy, później na długość łokcia, a później już próbujemy na długość ramienia. Ja idę do ściany, Wy też podejdźcie do ściany i spróbujcie kilka razy tę kartkę przy ścianie zatrzymać swoim oddechem, nie ręką. Najpierw na długość dłoni. <laughs> Będzie Wam spadać, to nie jest wcale proste. Próbujemy się odsunąć. Próbujemy się jeszcze odsunąć. Jest to zdecydowanie najtrudniejsze, przynajmniej dla mnie najtrudniejsze ćwiczenie oddechowe. Utrzymanie takiej kartki przy ścianie. Ale próbujcie, może Wam się uda. Troszkę mam tutaj problemy z kamerką. O, chyba teraz będzie dobrze. W każdym razie przechodzimy do następnego ćwiczenia i to będą kulki. Kulki z waty, zwykłe kulki z waty, słuchajcie. Bierzemy sobie taki kawałek waty, ugniatamy w kuleczkę. Takich kuleczek może być z 5, jak kto chce, tutaj nie ma określonej ilości. I takie ćwiczenie fajnie jest robić z kimś, możecie zrobić z rodzicami, możecie zrobić z rodzeństwem. Można na przykład wykorzystać taki stolik, ale można to też zrobić na podłodze. Chodzi o to, że kładziemy sobie Te kulki na środku tego stolika i próbujemy przepchnąć je na drugą stronę. Jeżeli ćwiczymy sami, to możemy położyć je sobie tutaj bardzo blisko i przepychać je na drugą stronę stolika. <clears throat> Natomiast jeśli mamy rywala, <laughs> rodzica albo rodzeństwo, to <clears throat> możemy usiąść ja tu, a ktoś tu, po tamtej stronie i możemy próbować przepchnąć wzajemnie do siebie te kulki. Pamiętamy o prawidłowym wdechu, prawidłowym wydechu z brzucha, z przepony i bawimy się, próbujemy. Jak widzicie, moje kulki poleciały wszystkie. Nie mam rywala, więc nie mam z kim tego ćwiczenia robić. Ale Wy jak najbardziej ćwiczcie, próbujcie, bo to jest też fajne i takie śmieszne ćwiczenie, a ono też kształtuje Wam ten prawidłowy oddech. Co dalej? Dalej mamy talerz zupy. <laughs> Słuchajcie, mamy talerz zupy i układamy sobie ręce tak, jakbyśmy mieli talerz zupy i próbujemy prawidłowym oddechem, cały czas to podkreślam, próbujemy tą zupę ostudzić, tak? Dmuchamy. Za każdym razem pamiętamy, żeby to był wdech tu, a nie tu. Żeby ten wydech był stąd, a nie stąd. I żeby nasz oddech, nasz wydech był jak najdłuższy i jak najbardziej równy, taki pociągły. Dobrze? Jeszcze raz, dmuchamy zupę. Aż do końca, tak? Tak samo wdech, jak i wydech ma być aż do samego końca, aż nas tak przytka. Następne ćwiczenie to mleczyk. Mleczyk. Na pewno każdy z Was kiedyś miał mleczyk w dłoni i zdmuchiwał te płatki, tak? Tak jak dmuchawiec. Próbujemy dokładnie tak, jak robiliśmy to do tej pory, czyli w brzuchu pompujemy balonik, a potem spuszczając powietrze z tego balonika próbujemy zdmuchnąć nasz mleczyk, dmuchawiec, więc zaczynamy. I jeszcze raz. Próbujcie, żeby to był mocny wydech, żeby ten mleczyk nam zdmuchnął się.
Super. Kolejne ćwiczenie to zamarznięta szyba. Wyobraźcie sobie, że mamy tutaj przed sobą taką szybę. Będziemy na nią chuchać, chcemy ją odmrozić, tak? Bierzemy nasz wdech, który już na pewno doskonale umiecie wziąć, prawidłowy wdech i prawidłowym wydechem chuchamy sobie na tą szybę, żeby ją odmrozić. Uwaga! Oczywiście wszystkie te ćwiczenia, które ja Wam pokazuję, róbcie kilka razy więcej niż robimy to na nagraniu. Możecie włączyć nagranie i jeszcze raz zrobić wszystko od nowa. Powtarzajcie je codziennie, nawet te 10-15 minut dziennie, ale codziennie to naprawdę da lepszy efekt niż jak teraz usiądziecie i będziecie przez 2 godziny tutaj chuchać, dmuchać i w ogóle. Następne ćwiczenie to, i to już będzie jedno z ostatnich, to będzie pompowanie balonika i wypompowywanie powietrza z głoską S. Dobrze? Pamiętajcie cały czas o tym prawidłowym wdechu i wydechu, czyli jak robimy wdech, rozchylają nam się żebra, brzuch nam wychodzi do przodu, jak robimy wydech, to stąd nam wszystko wychodzi, nigdy nam się nie unosi tutaj klatka piersiowa, ani tutaj ramiona, co ja właśnie <laughs> zrobiłam. Próbujemy. Wdech do brzucha i sycząc wydychamy to powietrze. Można sobie położyć, tak jak na początku, ręce na klatce piersiowej i na brzuchu, żeby czuć, gdzie to powietrze tak naprawdę nam się pompuje, żeby to kontrolować. I syczymy sobie. I jeszcze raz. I jeszcze. W każdym tym ćwiczeniu chodzi tak naprawdę o to samo, o to, co cały czas powtarzam, żeby rozchyliły nam się żebra i napompował brzuch, a nie unosiła klatka piersiowa i ramiona, i żeby wydychając, wydychać długo i bardzo spokojnie, powoli, kontrolując po prostu ten wydech. Co dalej? Dalej mamy Dalej mamy proste ćwiczenie, przedostatnie już, czyli nadmuchiwanie balona. Udajemy, albo można wziąć prawdziwy balon, jeżeli akurat macie w domu. Udajemy, że mamy tutaj balonik, bierzemy wdech, taki jaki powinniśmy, wiemy już jaki, i próbujemy napompować tego balona. Każde ćwiczenie oczywiście powtarzamy kilka razy. I ostatnie już ćwiczenie. Zostawiłam sobie wisienkę na torcie na koniec, bo to jest moje ulubione ćwiczenie. Ci, którzy chodzą do mnie na teatr już jakiś czas, znają to ćwiczenie, a są to wrony bez ogona. Jak wiecie, taki prawdziwy aktor, który ćwiczy regularnie, codziennie, ma ten oddech prawidłowy, swoją emisję głosu, dzięki temu ma też prawidłową. Takich wron może powiedzieć nawet i 20. Ciekawa jestem, ile Wam się uda powiedzieć. A na czym polega to ćwiczenie? Ja od razu mówię, ja nie umiem 20. Ćwiczenie polega na tym, że bierzemy znowu tym razem najgłębszy wdech, jaki nam się uda zrobić po tych wszystkich już dzisiaj ćwiczeniach. Mam nadzieję, że już troszeczkę wyćwiczyliście przeponę i cokolwiek nią czujecie, więc bierzemy jak najgłębszy wdech, a później, słuchajcie, mówimy jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona i tak liczymy sobie te wrony. Zobaczymy, ile nam się uda policzyć. Ja się teraz stresuję, więc pewnie będzie bardzo zaskakująco mało, ale spróbujemy. Jak to ma wyglądać? Uwaga. Wdech, tak, tutaj. Jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona, ósma wrona bez ogona, dziewiąta wrona bez ogona, dziesiąta wrona bez ogona, 11. wrona bez ogona, 12. wrona bez ogona, 13. wrona bez ogona, 14. wrona bez ogona, 15. wrona bez ogona, 16. wrona bez ogona, 17. wrona bez ogona, 18. wrona bez ogona, 19. wrona bez ogona. Chciałam tą 20, <laughs> nie dałam rady. Chodzi o to, żeby oczywiście w trakcie liczenia tych wron nie brać oddechu. One wszystkie mają wyjść z naszej buzi, z naszego brzucha w jednym oddechu, tym pierwszym. Spróbujemy jeszcze raz, głęboki wdech. Możecie robić to ze mną, możecie robić w swoim tempie. W każdym razie policzcie, ile zrobiliście tych wron. Możecie mi napisać, czekam na Wasze odpowiedzi. Zaczynamy.
Jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona, ósma wrona bez ogona, dziewiąta wrona bez ogona, dziesiąta wrona bez ogona, 11. wrona bez ogona, 12. wrona bez ogona, 13. wrona bez ogona, 14. wrona bez ogona, 15. wrona bez ogona, 16. wrona bez ogona, 17. wrona bez ogona, 18. wrona bez ogona. Tym razem tylko 18. I tak ćwiczymy sobie w domu codziennie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie na Messengerze, czy przez dziennik elektroniczny, czy na pocztę, tak jak wysyłacie mi lekcje. I mam nadzieję, że i te ćwiczenia troszkę Was odstresowały i dla moich aktorów to był jakiś tam cenny czas spędzony, mimo tego, że niestety nie spotykamy się i naszego teatru na razie nie ma. Cześć!